Cześć, witam na moim kanale. Słuchajcie, akurat w ostatnim tygodniu przeprowadzaliśmy ankietę na temat, czy Polacy ufają policji, czy nasi widzowie ufają policji. No i jej wynik mógł być zaskakujący dla co niektórych widzów. No, dla mnie również był zaskakujący, bo nie spodziewałem się aż tak zdecydowanej odpowiedzi. Więc, proszę Państwa, dzisiaj będziemy ją analizowali, tę ankietę. Zapraszam na odcinek. W tej ankiecie wzięło ponad dziewięć tysięcy osób, czyli uważam, że to jest wynik bardziej taki miarodajny. No i e, wynik był dosyć miażdżący, bo tutaj zgodnie z naszymi danymi w ankiecie wzięło udział dziewięć tysięcy trzysta osób. dziewięćdziesiąt dwa procent osób odpowiedziało, że policji nie, nie ufa. Tutaj macie wyniki. No słuchajcie, to jest dosyć duży spadek zaufania, biorąc pod uwagę, że jeszcze gdzieś tam się w zeszłym roku słyszało e, pod koniec listopada, że policji nie ufa siedemdziesiąt procent, teraz już prawie ponad dziewięćdziesiąt procent. No generalnie to jest dosyć... No proszę Państwa, no ten wynik jest dosyć miażdżący. Sprawdźmy też, jakie kategorie wiekowe, kto brał udział w tej ankiecie. No i tutaj się wyświetla. Więc no, proszę Państwa, jak widzicie, no tutaj w ankiecie bierali udział głównie no tutaj dorośli Polacy w wieku głównie powyżej dwudziestego piątego roku życia. Więc to są osoby dorosłe, świadome, pracujące. I, czyli tak naprawdę no to jest tkanka tego społeczeństwa. Jeżeli jest taki duży poziom niezaufania do tej formacji, no to cóż, no to cóż, no to winę to chyba ponoszą jedynie sami policjanci, no i politycy. Bo aż takiego dużego stopnia nieufności do policji, no to nie można zwalać jedynie na polityków, czy no powiedzmy na wyższe szarże. No tutaj to jest jednak potrzebna nieco praca u podstaw. Co ciekawe, też pod tą ankietą pojawiały się Wasze komentarze i wśród nich pojawiały się również głosy, że widząc radiowóz, widząc policjantów, nie czujecie się bezpiecznie na ulicy. Co więcej, odczuwacie przed nimi niepokój oraz strach. Cóż, no nasuwa mi się jedynie taki wniosek, że w momencie przekształcenia milicji obywatelskiej w policję, no to chyba no tak to nie miało być, tak to nie miało wyglądać. No, ta formacja jednak powinna służyć społeczeństwu, a nie do trzymania społeczeństwa za mordę i wysługiwania się i bycie podnóżkiem polityków.
Też przy okazji akurat ostatnio czytałem artykuł, gdzie był przytoczony chociażby list sygnatariuszy, którzy zainicjowali właśnie zmiany z milicji, czyli przekształcenie tej P R L-owskiej milicji w obecną policję. No i chociażby w tym liście była taka wzmianka: pragniemy być stróżami prawa obowiązującego wszystkich Polaków, bez względu na przynależność organizacyjną i wyznanie. Chcemy być niepartyjną, lecz państwową milicją obywatelską. Milicją, no bo wtedy oczywiście policji jeszcze no nie było, dopiero została ona przekształcona w to. No i w zasadzie teraz po przeprowadzeniu tej ankiety, no i też po obserwowanych przez nas działaniach się nasuwa pytanie, czy tutaj przypadkiem no, historia nie zatoczyła pełne koło? No i też pytanie, czy osoby, które teraz się nie dopchały do koryta, po prostu nie bazują na wzorcach ze swojej młodości, pewnie z pewną nostalgią, no to wracają do tych czasów P R L u i chcieliby, żeby było tak jak dawniej. Natomiast również wyniki tej ankiety pokazują, jak bardzo oderwaną od społeczeństwa formacją stała się obecna policja. No i teraz pytanie, co dalej? Czy da się ją jakoś zreformować, czy nie? Bo ponad dziewięćdziesięcioprocentowy wynik braku zaufania do policji, no to chyba mówi sam za siebie. No i proszę Państwa, i tyle w tym temacie, a ja tymczasem pozdrawiam.